Moduł Osoby funkcyjne, użytkownicy. W module tym prowadzimy ewidencję osób funkcyjnych użytkowników w kartotece pełnomocnika ochrony. Czyli na przykład dodajemy powołanie, odwołania pełnomocnika do spraw ochrony informacji niejawnych, administratora systemu, inspektora bezpieczeństwa teleinformatycznego, pracowników pionu ochrony, kierownika kancelarii tajnej, niejawnej, użytkowników systemu. Możemy w ten sposób śledzić, kiedy osoby były powołane, kiedy odwołane, czy nie było jakiejś luki między powołaniami oraz uprawnienia, jakie ta osoba posiada w zakresie dostępu do informacji niejawnych. Możemy kliknąć powołaj daną osobę, wybrać osobę. Przy powołaniu możemy sobie sprawdzić, jakie dana osoba posiada uprawnienia w zakresie dostępu do informacji niejawnych aktualne. Wybrać funkcję, numer dokumentu powołującego. Jeżeli nie ma danej funkcji, możemy dodać nową funkcję. Na przykład to może być pracownik tutaj pionu ochrony, jednostka organizacyjna, notatka, jakieś dodatkowe informacje o powołaniu daną osobę do pełnienia tej funkcji. Klikamy OK. Jest Pani tutaj powołana do pionu ochrony. Możemy odwołać z pionu ochrony i mamy jakby całą historię powołań, odwołań dla systemu ochrony informacji niejawnych. Dziękuję za uwagę.